Dobry wieczór. Dobry, dobry, dobry. Dzisiejszy wieczór, dzień 14. Dzień 14 dzień. Fantastycznie, jestem taka dumna z Ciebie, że podejmujesz to wyzwanie. Wyzwanie kształtowania mini nawyku prawidłowej higienizacji jamy ustnej. Brawo, brawo, brawo. I na pewno, na pewno jesteś gotowa, na pewno jesteś gotowy. <laughs> Zaczynamy od jutra trzeci tydzień wyzwania. Zatem w podskokach kończmy ten drugi. Co tam, co tam, nie ma chwili do stracenia. 5, 4, 3, 2, 1. Policzkowa, ręka, ręka, przód. Policzkowa, ręka, lewo. Policzkowa, ręka, lewo. Przód. Lewo. Policzkowa, ręka, lewo. Brawo, brawo, brawo. Oczywiście teraz jeszcze wymieciemy sobie dziąsła na ząb. Szczota manualna, szczota manualna. Nie poddawaj się. Fantastycznie Ci idzie. Żująca. Żująca. Od wewnątrz wymiatamy. Pionowo, pionowo, od kła do kła. Mini nawyk. Krótka chwila. Warto, warto, warto się przyzwyczaić. Aha, aha, aha. Aha. Wypłucz, wypłucz. Już jestem, tak zniknęłam nagle. No, jak się nie robi żadnej przerwy na wypłukanie jamy ustnej, no to tak jest. Potem wytrzyj buziaczka, wytrzyj dobrze buziaczka, złap chwilę oddechu i drugi krok, czyli nitka dentystyczna. Jedyneczki, mini nawyk. To wyzwanie krótkie i oczywiście absolutnie skupiamy się na prawidłowej higienizacji jamy ustnej. Zatem jedyneczki tylko i wyłącznie po ściance zęba, nie więcej. No wiesz, jak masz ochotę i życzenie zrobić więcej, to samodzielnie już beze mnie jak najbardziej Cię wspieram. Rób więcej i dłużej. A póki co ze mną mini nawyk, czyli trzeci krok i czyszczenie języka. Czwarty, już ostatni krok, irygacja dziąseł, góra. I dół.
I góra od wewnątrz. I dół od wewnątrz. No i wytrzyj buziaczka, jak musisz, jak nie musisz, to już tutaj ze mną bądź. Pora na pochwalenie siebie. Koniecznie, koniecznie codziennie chwal siebie za to, co zrobiłaś, co jest Twoim wzmocnieniem. Na pewno higienizacja czterokropkowa jest czymś, za co trzeba się pochwalić. Krok po kroku, krok po kroku. Oczywiście jestem z Tobą i jestem, towarzyszę Ci. Jeżeli Ci się wydaje, że pewne są rzeczy, które są za trudne dla Ciebie, ich nie przeskoczysz, może są w ogóle nie do zrobienia, to zaczekaj chwilkę z takimi przypuszczeniami. Zaczekaj moment, dobrze? Nie oceniaj teraz, po prostu tylko działaj, działaj. I gdy zostaną te rzeczy wykonane, to dopiero będziemy się nagradzać, ok? Wtedy dopiero będziemy wyciągać wnioski po zrobieniu tych konkretnych rzeczy. U nas, co to jest? To jest mini nawyk czterokrokowej higienizacji jamy ustnej. Jestem z Tobą, towarzyszę Ci. Zatem już jutro o tej samej porze spotykamy się i nie zapomnij ze sobą dziennika, który nam służy jako motywator i dzień 14 jak najbardziej nie zapominamy. Wypisujemy sobie datę zakończenia higienizacji i wysyłamy. Ja też wysyłam info do swojej ulubionej higienistki. <laughs> No jestem z Tobą. <laughs> Absolutnie jutro o tej samej porze, o 20.00 widzimy się. Do zobaczenia.